Witam wszystkich, Fach.Majster z tej strony. Zapraszam do mojego następnego odcinka. Po dłuższym okresie czasu, dużo spraw, dużo organizacji, trzeba było troszeczkę przystopować, lecz wracamy i jedziemy z pełną parą. W dzisiejszym odcinku zapraszam na przedstawienie mojego narzędzia ręcznego od firmy Milwaukee. Jest to piła składana do suchej zabudowy 150 mm. Bardzo fajna piła. Jak widzicie, szybko się składa, szybko się zamyka. Nie ma z tym problemu. Piła jest na brzeszczoty uniwersalne, dzięki czemu możemy sobie dobrać odpowiedni brzeszczot do danej pracy. Tutaj mamy uchwyt, szybka wymiana narzędzia. Nie trzeba jakichś dodatkowych kluczy, śrubokrętów czy tam jakichś innych uchwytów. Szybka wymiana i mamy narzędzie gotowe do pracy. Tak jak mówiłem, jest to piłka do suchej zabudowy, lecz nie tylko. Można nią ciąć praktycznie wszystko, jakąś gałązkę przyciąć, nie ma z tym problemu, jakąś płytę, nie płytę. Tak jak mówiłem, szybka wymiana piłek, dzięki czemu możemy sobie wymienić brzeszczot na przykład do metalu. Nie ma z tym problemu, zakładamy brzeszczot do metalu i mamy... Oj, coś nie trafiłem. I mamy narzędzie do cięcia do metalu, nie ma z tym problemu, tniemy i mamy... Możemy ciąć rurki, nie rurki. Jeżeli chcemy dłuższą piłkę do drewna, bardzo długą, nie ma z tym problemu. Mamy teraz taką maczetę, możemy śmiało piłować, czy tam będzie przy karton gipsach i tak dalej. Uchwyt jest ogumowany, antypoślizgowy, dzięki czemu piłka leży dobrze w dłoni. Jest to naprawdę bardzo fajna piłka. No, jedyna wada to jest to, że ona ma tylko brzeszczoty o długości 150 mm wchodzą, niestety dłuższe nie. Lecz na krótko chwilę, jeżeli coś chce się podciąć, możemy zawsze sobie zmienić na dłuższy. Szybko składamy, mieści się w każdym pasie monterskim, w każdej skrzynce narzędziowej, w każdej torbie i tak dalej. Nie ma z tym problemu, nawet w kieszeni. Koszt takiej piłki to jest około 68 zł.
W zestawie jest uchwyt plus piłka standardowa 150 mm, bodajże do metalu, jak dobrze pamiętam. Ja już jej nie mam, bo się zużyła. Lecz tak jak mówiłem, to nie jest problem, ponieważ brzeszczoty są uniwersalne od każdej lisicy, od piły posuwowej. Nie ma z tym problemu. Jeżeli ktoś z Was posiada taką piłkę, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Oczywiście zapraszam do moich poprzednich filmików i do moich przyszłych filmików, które będą lada dzień. Oczywiście zapraszam do subskrybowania kanału, bo tak jak wspominałem przed przerwą, na 1000 subów mega konkurs, mega nagrody. Warto być na bieżąco. To by było na tyle. Pozdrawiam. Cześć.